Pierwszy gość przed kamerą Wilków Morskich w nowym roku. Cześć Paweł.
Cześć, witam się zaszczycony.
Cieszę się. Pierwsze pytanie tak może podsumowujące jeszcze tamten dwa tysiące szesnasty rok. Jaki to był dla ciebie rok tak na gorąco?
Na gorąco? Yy, ogólnie myślę w, w miarę udany był yy, dla mnie, jak i dla drużyny. Poza ostatnim meczem w, w roku. <laughs> No ale cóż, to już było, nie ma co nad tym się rozwodzić. Myślę, że przeżyliśmy fajne chwile w zeszłym sezonie i, i, i jak i w tym, chodzi w całym roku, więc jest z czego się cieszyć, a o złych rzeczach lepiej nie pamiętać.
Masz jakieś oczekiwania od tego dwa tysiące siedemnastego roku, czy raczej nie masz takiej postawy roszczeniowej i, i to ty sobie tutaj poradzisz w tym dwa tysiące siedemnastym roku?
Czy nie mam jakiejś postawy strasznie roszczeniowej? No zawsze chcę się być lepszym, zawsze chcę się zdobywać więcej i mam nadzieję, że tak będzie.
No dobrze, to wróćmy do koszykówki. Po raz kolejny w tym sezonie sporo przerwy pomiędzy spotkaniami. Gramy ósmego stycznia z Czarnymi Słupsk, jest to niedziela. Już rozmawialiśmy wiele razy na, ten, na temat tego, czy te przerwy pomagają, czy przeszkadzają, a jak w tym przypadku, jeszcze zahaczając o te wszystkie takie świąteczne sprawy?
Ja myślę, że jak wygrywasz, to takie przerwy przeszkadzają, a jak przegrałeś trzydziestoma w Krośnie, no to taka przerwa się przyda, cały czas gdzieś ta porażka w głowie siedzi i e, jesteś mocno zmobilizowany, żeby wygrać na następny mecz i masz do tego czas e, i ochotę, żeby stawać się lepszym.
No właśnie, wspomniałem, że w niedzielę gramy z Czarnymi Słupsk. Ostatnie dni nie są, może powiem tak, sprzyjające dla tej organizacji. Sporo się dzieje wokół klubu. Jest coś, co chciałbyś powiedzieć naszym kibicom przed tym meczem? To będzie trudne spotkanie mimo wszystko, bo chyba bardzo trudno przygotować się do meczu z drużyną, w której nie wiadomo, kto zagra, tak na dobrą sprawę.
No wiadomo, że nic nie wiadomo i takie, takie sytuacje w klubie byłem w klubach, gdzie się różne dziwne rzeczy działy i e, czasami działało to mobilizująco na drużynę, bo ci, co wychodzą i grają, grają na dwieście procent i, e, i różnie to bywa. Także przygotowujemy się normalnie, musimy się przygotować na to, że wszyscy grają. E, już trenerów w tym jest głowa, ja jestem od tego, żeby wykonywać ich polecenia.
To na koniec. Yy, ostatnie spotkanie z szczecińską publicznością w dwa tysiące szesnastym roku było dość udane, bo wygraliśmy z Dąbrową Górniczą. Na trybunach było korzystnie, pomogliśmy małej Wiktorii. Jakiś apel mały do kibiców, żeby w tym pierwszym meczu w dwa tysiące siedemnastym roku też trochę pomogli Wilkom Morskim?
No ja proszę o to, żeby bardzo nam pomogli. <laughs> Zawsze ich wsparcie nam daje dodatkowego kopa, więc im was więcej, tym lepiej.